Papież Franciszek na pierwszym zdjęciu po hospitalizacji, Watykan daje znak nadziei w trudnym czasie. Watykan ujawnił wyczekiwane zdjęcie papieża Franciszka, wykonane w kaplicy Polikliniki Gemelli, gdzie od połowy lutego zmaga się z problemami zdrowotnymi. 88-letni Ojciec Święty, walcząc z trudnościami oddechowymi, przerwał homilię, a wkrótce trafił do szpitala. Teraz, mimo kaszlu, jego stan się poprawia. W poruszającym przesłaniu podziękował za modlitwy, podkreślając siłę wiary w cierpieniu. Zdjęcie i słowa papieża niosą otuchę wiernym na całym świecie. W połowie lutego papież Franciszek niespodziewanie zmierzył się z poważnym kryzysem zdrowotnym. Podczas jednej z homilii jego oddech stał się tak słaby, że nie mógł dokończyć kazania, resztę tekstu odczytał lektor. Kilka dni później trafił do Polikliniki Gemelli w Rzymie, gdzie lekarze zajęli się leczeniem nasilających się problemów oddechowych, związanych z wcześniejszymi chorobami i operacjami. Od tamtej pory Watykan na bieżąco informuje o stanie 88-letniego papieża za pośrednictwem mediów społecznościowych. Komunikaty wspominają o nawrotach kaszlu, ale też o stopniowej poprawie. W ostatnich dniach nie odnotowano nowych zmian w obrazie klinicznym. Papież powoli wraca do zdrowia, przekazano niedawno, dając wiernym nadzieję na jego powrót do sił. W niedzielnym rozważaniu na modlitwę Anioł Pański Franciszek wyraził wdzięczność za wsparcie i modlitwy płynące od wiernych. Podkreślił, że przeżywa okres próby, który łączy go z chorymi na całym świecie. Nasze ciało jest kruche, ale nic nie może nam przeszkodzić w kochaniu, modlitwie i byciu znakiem nadziei, napisał, zachęcając do wielbienia Boga, który nigdy nie zostawia człowieka samego. Nawet w najcięższych chwilach otacza nas ludźmi niosącymi Jego miłość. W cierpieniu dostrzegamy tych, którzy są przy nas, to dowód Bożej obecności, dodał. Szczególną wdzięczność wyraził dzieciom, które modlą się za niego i odwiedziły go w szpitalu. Dziękuję wam wszystkim, a zwłaszcza dzieciom, za waszą bliskość, podkreślił wzruszony. Największe poruszenie wywołało jednak pierwsze zdjęcie papieża od czasu hospitalizacji, opublikowane w niedzielę przez Watykan. Fotografia, wykonana w ciszy kaplicy przy jego apartamencie w Poliklinice Gemelli, ukazuje Franciszka w białej sutannie, siedzącego przy ołtarzu.
To symboliczny obraz, który ma uspokoić wiernych i pokazać, że papież, mimo słabości, znajduje siłę na modlitwę. Ujęcie wzbudziło ogromne zainteresowanie, będąc pierwszym publicznym świadectwem jego stanu od tygodni. Watykan nie ujawnił jednak szczegółów medycznych, pozostawiając wiernych z nadzieją, że leczenie przynosi efekty, a papież wkrótce powróci do swoich obowiązków. Zdjęcie i słowa Franciszka stały się dla wielu źródłem inspiracji w trudnym czasie.